I pierwszy want to coś. Coś takiego. Kurwa. Dobra, next. Ciężko idzie jakoś. A, bo to są takie kurcze kamienie. Coś czuję, że tu są takie, no. Kurczę. Jezu, takie bobry tam poszły. Bo ruszyłem jakiś kamień taki niemały. Albo jakiegoś badyla na dnie oceanu. Nie, mam coś, mam coś, mam coś. Coś takiego. Kurczę, weź teraz odczep ty. Coś takiego. O kurczę, nie odczepię tego. No dobra, odczepiłem jest. No. No, już trochę waży. Trochę waży. Dobra, next. Kurczę, kamienie znowu tu są. Ale coś chyba tam ciągnę. Jakiś... Coś tam ciągnę, ty. Coś jest. Kawałek blachy jakiś. Kawałek blacha. Blacha. Jakiś, kurczę, gwóźdź i znowu blachy. Ale jest. Nie na pusto chociaż. Ale coś tam przyłapało wcześniej mi. Albo dalej to ciągnę, nie wiem, ja pan jakiś pręt widzę chyba. O nie, a ja łańcuch, o jest łańcuch. Co to jest? Kurczę. O. Gwózdek. I łańcuch. Taki. Zaraz zmieniam miejscówę, bo tutaj to mało, mało bardzo daje. O, tutaj coś mi chyba chyciło, albo kamień. Zaś. Znowu kamień. Ale coś tam chyba ciągnę. Jezu, co to jest? Kurwa. Co to jest jakiś... Ktoś tu pranie chyba wieszał. No, coś tu chyba pranie wieszał, kurwa. No i takie jakieś, kurczę, gówno.
Kurczę. Znowu jakaś blaszka. Dobra, nie ma co. Uciekamy stąd. Nic dużego, jakieś gówienko. Jakieś gówno. Też w sumie nie takie gówno. O kurwa, co to jest? Nie mam pojęcia, co to. No dobra, ale jest ciężkie, wystarczy to. Coś tam ciągnę, chyba. Jo. Jakiś drucik. Taki o. I oczywiście kurczę kapsle. Coś tam ciągnę, chyba. Może coś zaczepiłem znowu jakąś gałąź. Albo inne badziewie. Ale chyba nie. No nie, rurę jakąś, kurwa. Co to jest, kurwa? Jezus. Drut. Tak od razu wyginam. Bo potem za dużo miejsca zajmują. Kurczę, weź to wygnij, ja pierdzielę. Dobra, zaraz. Kurczę, dość. Kawałek rury. No, dość spora rurka. Dobra, szybko zmieniliśmy miejscówkę tutaj koło takiej starej, kurczę. Nie wiem, siedziby, kurczę, miała, wiem, że to policja jakieś łódki swoje kitrała. Teraz nie wiem, czy to jest. Coś tam jest, ale... Co to jest, kurczę? Jakieś gówno małe. No, jakaś blacha. Ała, kurczę. To co to jest? No jak meteoryt, kurczę. Ale to jest jakiś metal.
Kurczę, albo tutaj nic nie ma. Jest, mam coś, mam coś. Takie coś od puchy. No i jakieś... Nie wiem, co to jest, kurczę. Chyba od tych. Od czego to jest? A nieważne zresztą. Metal to metal. Ale posuwa tam tym skuterem wodnym. Taka miejscóweczka pod takim mościkiem. Zobaczymy, co tutaj będzie. O, znowu coś, targam jakąś pewnie gałąź znowu, kur... Nie. Co to jest, kurwa? Pucha. Pucha i chuj. O, z rakiem. <laughs> Z raczkiem. Zobaczcie, co mamy. W środku to jest raczek. Widać? Wyostrzy go, czy go nie wyostrzy? Nie wyostrzy. No, wyostrzyło. Siema, raczek. Kurwa. Kurwa. Dobra, wypuszczę go. Gościu. Pokaż się. O, taki o, ziomuś. Dobra, spadam do wody. Opa. Znowu kurwa kamień jakiś. O, nie mogę ruszyć go. O, ruszyłem kamyczka na pewno. Albo to nie kamyczek, tylko kurwa jakaś gałąź wielka. Ale czuć jakby to... Ech. To jest coś chyba i tak. No, a jak? Krzesło. Kurwa. Kurwa. Krzesło. Krzesło. Nie wierzę w to. Normalnie krzesło ciągnę. Ja pierdolę. No dobra, ty gałąź, wiem, że tu jesteś, ale nara. To krzesło udałoby się wyciągnąć. Wygląda jak szkolne w ogóle. Ciężkie, ale gówno. Kurczę, spadaj gałąź, gałązko. O kurwa, rzeczywiście ciężkie jest. <laughs> Takie o.
Siemanko. Taki mościk tu mamy. Szybko zmieniliśmy miejscówkę. Idziemy szukać. Mam coś chyba. No, coś mam. Kurwa. Co to kurwa jest? Albo to jest zmieszane z kamieniami? Ale przyciąga.
No coś jest.
No masz metalowe, to jest normalnie, masz przecież metal.
To może kawałek szyny czy coś.
O, o.
Nie wiem, całego gniona można odpada. A, kurwa, się dziabłem.
Mam jakieś coś.
No ta blacha jest kurwa nowa.
A, to jest chyba ta. Ta sprężynowa podkładka, czy jak to się tam nazywa, kurwa. No, jest coś. Zaś. Co to kurwa jest znowu? Też kawałek czegoś, jakiejś blachy pociętej. To był chyba kamień. Przyklejony. Takie popasa, wiesz o co chodzi? Ale mam coś. Jakieś kurwa coś i jakieś kurwa coś. Nie wiem co to jest. Jakieś takie cudo. Cuda nie widzę. Mam coś. Co to jest? O, jest pierwsza śruba. O kurwa, pierwszy raz ten odgłos słyszę. <laughs> Tak lubię zbytnio spinningów. Mam, bo mam, ale no coś ciągnę chyba, no. O, jaki fajny ten, jaka fajna śruba. Takie ło. Czekaj. Będzie widać czy nie będzie widać? A jest widać, dobra, widać.
Święty, rzucił się i go poszło po
<laughs> Za brzuch. Możliwe. O, mam coś. O jakaś mina. Co to jest? Nie wiem co to. Ale wygląda jak jakaś mina, ale nie, to jest... Ma otwory tu. Nie wiem, ale ciężkie, kurczę, ale duża. Huhu. No, piękna jesteś.
Taki. No to uważaj. Takie radyjko. O, pociąg. Pojechał sobie. Ale to jest teraz. Rybne coś ciągnę i to kurwa, co to jest? <laughs> O kurwa. Ciężko, chyba tu już nic nie ma. Chociaż tu jeszcze coś mam. No. Śrubę.
Wibrator.
Wibrator, o właśnie, cyk, taki o. I łańcuch. Łańcuch, no. O. Kawałek śrubki.
Telewizor dobrze schodzi.
O.
Laptop. Parę razy dziennie zmywarka, dwa razy dziennie pranie.
Kawałek śrubki jakieś takie chyba. No nakrętki.
Kurwa, nie wiem, czy ci w domu wyślę rachunek.
Jak to jest możliwe? Chłopie, to jest niemożliwe.
Tak samo
Znowu coś mam?
w tamtym roku cały rok płaciłem po 7 dych za gaz. Teraz mi przyszło 3.
Dobra, szybkie podsumowanie. Pierw to. 37 kilo plus to gówno. No prawie 50. Całkiem nieźle.